Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek z G T A pięć. E, nawet nie mam pojęcia, jaki to jest odcinek, ale pewnie coś koło czterdziestego. Więc dużo ciekawostek za nami, jeszcze gdzieś tak dziesięć odcinków i zrównamy się w nieco ponad rok z tym, co robiłem w G T A cztery przez, e, kilka lat, więc jak ktoś mi mówi, że ja rzadko dodaję filmy, no to niech spierdala i zobaczy, co było kiedyś. E, no, ale to, to dobra, to takie tam z dupy dywagacje. Jeszcze tam niektórzy pytają, czy zostało dużo ciekawostek. Tak, zostało ich mnóstwo. Mam ich na liście obecnie, e, dwieście coś, a jeszcze mnóstwo wiadomości nieprzeczytanych. Wiadomo, to już nie są takie ciekawostki, jak były na początku, czyli jakieś U F O, wielka stopa czy coś takiego, ale kilka całkiem fajnych się znajdzie. E, no, no i tyle. No, na początku dzisiaj chciałem zacząć od takiego komentarza, jaki znalazłem pod odcinkiem. Teraz będę gadał z głowy, bo ja potem jakby to zmontuję, więc, y, załóżmy, że jest to odcinek trzydziesty siódmy, tak mi się wydaje, może jakiś inny, nie wiem, zobaczycie. E, no i tam w tym zakończeniu, wiecie, jak, jak są te wszystkie przyciski do klikania, następny, poprzedni odcinek, jakieś playlisty, e, tam ja zawsze wstawiam także te małe okienko, gdzie jest film, gdzie jeszcze leci G T A pięć. No i tam gościu usłyszał, że ktoś przeklina po polsku. Nie wiem, czy faktycznie to jest po polsku, czy po prostu w jakimś innym języku coś podobnie zabrzmiało, ale wydaje mi się, że to jest warte właśnie pokazania.
Ay, caramba. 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 Caramba.
Dzisiaj zaczynamy pod domem Lestera, ale zanim przejdziemy do tej właściwej ciekawostki, to mam dla was pytanie. Mianowicie, co według was oznaczają te odgłosy, które się pojawiają, kiedy podejdziemy pod drzwi tego domu? Jak nie słyszycie, to sobie podgłośnijcie. Takie coś w rodzaju warczenia i mnie to zastanawia właśnie, co to jest właściwie. Jak macie jakieś pomysły, to oczywiście możecie pisać w komentarzach. E, natomiast jeszcze pokażę, gdzie tu jest w ogóle dom Lestera, bo pewnie niektórzy dalej nie wiedzą. Jest tutaj. E, i ciekawostkę znajdziemy u jego sąsiada. O tutaj widzimy, światło się pali. E, jest on w domu, tutaj jakaś tabliczka z ostrzeżeniem. Uwaga, właściciel posesji... Aha, że może odholować jakieś tam zostawione tutaj pojazdy na koszt właścicieli. Dobra. No, taki sobie niepozorny domek, a ciekawostkę znajdziemy za nim. Widzimy tutaj jakiś kopiec usypany, a obok dół i oczywiście łopata obok. No i pytanie, po co ktoś tutaj ten dół wykopał? Wątpię, żeby to był basen. Kształtem niezbyt mi się nadaje właśnie na basen, e, chyba że nie wiem, dla, dla krasnali ogrodowych. No, wygląda to, jakby ktoś chciał tutaj zakopać na przykład zwłoki.
No, taka jest przynajmniej moja hipoteza i to wygląda dosyć podejrzanie. Ale można sprawdzić, zobaczymy może, czy ludzkie zwłoki tutaj będą pasować, ale do tego mi się przyda pomoc Michaela i jego syna, więc powiedzmy, że zrobimy sobie tutaj lekcję wychowania do życia w rodzinie.
Hey, Jim, it's Pop. We're bonding. Free up your schedule.
Decided to try and be a parent, have you? I'm gonna enjoy watching this.
All right, Jim, I'll be there soon.
Papa Bear. Good to see you, Papa.
Żebyś ty się kurwa nie zdziwił, ale dzisiaj e, w kolejnym odcinku wychowania do życia w rodzinie dla ludzi spierdolonych umysłowo, ja, czyli ekspert od wszelkich spraw społecznych, rodzinnych i tak dalej, e, powiem wam, co zrobić z takim ważnym problemem, jakim jest to, że dzieci zwyczajnie czują się niepotrzebne, czują się, że pasożytują e, na budżecie rodzinnym, że są tylko utrapieniem, że nie
You back for good, or are you gonna run off again?
Good, I hope.
ma z nich pożytku.
Let's not get ahead of us.
I faktycznie, no to na przykład coś, co jedzie ze mną samochodem, to to jest kompletna spierdolina, leń, gówno i ogólnie nie wiem, po co to żyje, ale
What does that even mean, ahead of ourselves? Because what it sounds like is physically impossible shrink-speak nonsense.
Probably what it is.
i tak pokażę wam, że nawet z czegoś takiego można zrobić pożytek, więc zaraz udamy się tam
Lying, okay? I know you're angry.
Because you're a psychotic killer?
za ten dom i on mi w czymś pomoże.
Or because you nearly destroyed our family?
Okej, no to jesteśmy na miejscu. Tutaj jacyś ludzie stoją, ale... A to chyba nie są właściciele, jacyś tam robotnicy, no to chodź synu za mną. Eee, no i tutaj mój syn mi pomoże sprawdzić, czy to naprawdę nadaje się jako jakiś grób dla kogoś. Więc tutaj sobie jebnę bombę.
Oh my God!
No i jak dobrze pójdzie, no prawie idealnie poszło, niestety jak zwykle syn nawet w tym nie jest dobry. E, więc tutaj go nieco popcham, żeby... I zobaczymy, czy się będzie ładnie mieścił w tym, w tym grobie. Jemu się nic nie stanie, to że tam dziecku się czasami przyłoży, no to trudno. Wiem, przemoc fizyczna nie jest zalecana w kontaktach z dziećmi, właściwie z nikim, ale czasami silna ojcowska ręka czy strzelba, no na, naprawdę się przyda. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę, no już tak na pierwszy rzut oka widać, że będzie pasował idealnie, ale no musimy się upewnić, tylko to amunicji nie mam. No to tym jeszcze go dopchamy. No i pięknie, pasuje jak ulał, czyli tak faktycznie tutaj najprawdopodobniej ktoś chciał pochować człowieka, no bo zwyczajnie idealnie się do tego nadaje. E, tutaj jeszcze go przykryję, bo no noc jest zimna. Nie chciałbym, żeby mi się dziecko przeziębiło, no to go czymś tam nakryję. E, pamiętajcie, tak, dzieci trzeba ciepło ubierać, bo potem się opieka przypierdoli, że nie dbacie o nie i wam zabierze dzieci, a zabierze wam dzieci, to nie będziecie mieli dofinansowania czy czegoś tam, a to się zawsze przydaje.
No to synu, dzisiaj nocujesz poza domem. Nakryj się, ciepło, no i tak dalej. Tylko tutaj policjant idzie, a może, może mnie nie zobaczy. A jaki ciul ślepy. A, kurwa. No trudno. No trudno, niestety się nie udało, ale no... Najważniejsze, że nasze dziecko wreszcie się do czegoś przydało.
Was there something else?
Tę ciekawostkę znajdziemy w domu Lestera. Tutaj ogólnie znajduje się dużo fajnych rzeczy. Tutaj mamy na przykład postacie z tych wszystkich seriali z G T A cztery i G T A pięć. E, tam w rogu jest ufoludek. E, jeszcze wielka stopa pod nim.
Please excuse me. I've got something.
Jeszcze tutaj były różne fajne rzeczy. Tutaj mamy oko opatrzności, czy tam symbol Illuminati, jak ktoś woli. E, tutaj nawiązanie do z Archiwum X na plakacie, ale ta właściwa ciekawostka znajduje się na książce właśnie tutaj nad ramieniem Michaela.
As much as I love catching up,
Zaraz to sobie przybliżę. Książka się nazywa Inwigilacja i tylko zobaczcie, kto jest na okładce. To jest oczywiście C J, czyli jakby ktoś żył w jaskini przez ostatnie czterdzieści lat, to jest główny bohater G T A San Andreas.
I'd offer you something, but you were just leaving.
Nie wiem, czy on jest dobrze widoczny, ja tutaj próbuję jakimiś filtrami to rozjaśnić, ale chyba to gówno da. No nie wiem, jak, jak, jak nie widzicie, to mi wierzcie na słowo, że to jest C J na okładce.
Was there something else?
I no i w sumie tyle. E, tam jest jeszcze jedna książka. Nieco dalej. Taka sama, tam właśnie wystaje.
Please excuse me. I've got something shameful to do.
O. Tutaj jest C J-a, nie widać, no ale jest to ta sama książka. I tak wiem, zaraz ktoś mi powie, ty ciulu, co ty pokazujesz, to już było, gówno nie było. Przynajmniej nie u mnie. Jak widzieliście jakąś ciekawostkę, to, to najpewniej zwyczajnie widzieliście u kogoś innego, bo mnóstwo ludzi robi, e, obecnie jakieś tam ciekawostki z G T A pięć.
As much as I love catching up,
No, a ja ogólnie notuję sobie ciekawostki, które już pokazałem na liście. Jak ktoś chce, może zobaczyć sobie w opisie.
I'd offer you something, but you would just leave.
Tam ma od w jakim odcinku były jakie ciekawostki. No, to tyle. Więc raczej tej ciekawostki także nie pokazywałem.
How did that girl not fall over?
Następna ciekawostka już za chwilę, ale najpierw chciałem wam pokazać tego kolesia, który sobie tutaj stoi.
Yo, Franklin, what up, family?
Wiele osób mówiło mi, że przypomina on C J'a i faktycznie z daleka może tak się wydawać. Tutaj z bliska widać, że to kompletnie nie jest on, ale jak teraz znajdujemy się nieco dalej od niego, to faktycznie, szczególnie biorąc pod uwagę to, jak jest ubrany, e, można pomyśleć, że jest to C J.
You think you some big dog? Real.
No ale niestety nie jest to on. E, nie zgadza się wiek i ogólnie tak z bliska podobny nie jest. E, dobra, no to teraz to właściwa ciekawostka.
Come in, good prices.
Znajdziemy ją tutaj w tym sklepie czynnym całą dobę, siedem dni w tygodniu. E, tutaj mamy takie różne gazety, jedna z nich jest wyjątkowo ciekawa.
Zanim przejdziemy do tej właściwej gazety, to chciałem wam pokazać jeszcze jedną. Na tej czerwonej znajduje się imię i nazwisko Jock Cranley i to jest polityk, który był mężem Jolene Cranley, a ta z kolei to jest duch z klifu. Jeśli nie wiecie, kim jest duch z klifu, to oczywiście zapraszam do bodajże czwartego albo piątego odcinka Tajemnic Ciekawostek. Tam będzie o tym dużo. E, no, ale bo odchodzę od tematu. Tutaj mam jakieś tam zwykłe gazety, e, a na samym końcu mamy gazetę zatytułowaną Amputeens, czyli amputowane nastolatki. E, co może się znajdować w gazecie o nazwie Amputowane nastolatki? No nie wiem. Czyżby amputowane nastolatki? Możliwe. Jeśli tak, to co to za pojeby tworzą i czytają taką gazetę? Choć pewnie ta okładka jest tylko dla piców, w środku są jakieś lewackie programy wyborcze czy inne gówno. E, no jakoś te lewaki muszą zachęcać ludzi do tego, żeby zajrzeli. Nawet wstawiając takie dziwne okładki. No nie wiem, ale jeśli to są amputowane nastolatki, no to przyjebie temu gościowi, bo co on za gówno sprzedaje.
Okay, clean out the register.
Albo w sumie najpierw niech mi da jakąś kasę.
Okay, okay, don't do anything stupid. What? I have nothing left to give, you asshole!
Dziękuję, do widzenia. Reszty nie trzeba. A teraz mam dla was małą zagadkę. Powiedzcie mi, czego na tym obrazku nie ma, a co powinno być. Jest taki jeden element, który gdzieś tutaj się nie pojawia, mimo że powinien być. Macie kilka sekund, zastanówcie się. Koniec czasu, odpowiedź brzmi: nie ma odbicia mostu na wodzie. E, jeśli udało ci się poprawnie na to odpowiedzieć, to w nagrodę możesz pochwalić się mamie. E, jeśli ci się nie udało, to niestety, niestety, może kiedy indziej się uda. E, mama i tak będzie z ciebie dumna, no ale że jeszcze pokażę, że to nie jest jakiś taki normalny przypadek. Tutaj widzimy, jest bardzo podobny most. E, no i odbicie na wodzie jest, więc ciekawe, czemu właśnie na tamtym moście takiego odbicia nie było. A to jest oczywiście taki mały bug, ale uznałem, że i tak jest warty pokazania. Tutaj też na moście jest odbicie i na każdym innym poza tym jednym. Na zakończenie pewna ciekawostka, co do której nie byłem pewien, czy ją pokazywać, to dlatego, że właściwie nie wiem, czy to jest ciekawostka, ale załóżmy, że jest. I chodzi o osiedla, które przypominają Grove Street. Oczywiście na początku powiedzmy sobie jasno, że to nie jest Grove Street, ani, tu, ani tutaj, ani tutaj, e, dlatego, że ta ulica jest tutaj. No i jest całkiem podobna oczywiście do tej w G T A San Andreas, natomiast tamte także mają jakieś tam podobieństwa. E, to są osiedla, które dopiero zostały wybudowane. Tutaj widzimy wszystkie domy identyczne, jeszcze nie zamieszkałe.
Ta taka znajoma nam okrągła, nie wiem jak to nazwać, ten okrągły plac połączony z ulicą. Gdzieś tutaj byłby chyba dom C J'a. No ale niestety, e, nie ma go. Ogólnie Grove Street w G T A pięć mogło być nieco lepiej odwzorowane, a nie tylko na tej zasadzie, że jest sobie ulica, kilka domów i tyle. Ale jeszcze wam pokażę jedno miejsce. Ono jest tuż obok i tutaj jest podobne osiedle. Z tym, że ono jeszcze nie jest wybudowane. Widzimy, tutaj są postawione jakieś fundamenty i na tam ściany stawiają. No i tutaj też teoretycznie można by było odwzorować Grove Street. E, no. I to by było tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym. Cześć!